Cześć moi drodzy, witajcie. Jestem dzisiaj na wycieczce rowerowej. Jest niedziela i jest bardzo, bardzo gorąco. I zobaczcie, tam z tyłu jest ogromna kolejka do parkingu, ponieważ tam za lasem, o tam z tyłu, jest Zalew Zegrzyński, a tam ludzie z Warszawy lubią przyjeżdżać na weekend nad wodę, posiedzieć, popić piwko. I niestety myślę, że muszą czekać przynajmniej godzinę, żeby dostać się do parkingu, ponieważ jest tu jeden wielki parking i wszyscy będą musieli stać na tym parkingu. Współczuję im, naprawdę stracą bardzo dużo czasu. Ja jestem na rowerze, zatem mogę przemieszczać się swobodnie. Jest tu ścieżka rowerowa, bardzo przyjemnie. Zobaczcie, tutaj jest port, tutaj są żaglówki i tam dalej jest Zalew Zegrzyński i mnóstwo, mnóstwo ludzi. Moi drodzy, jesteśmy teraz nad Wisłą. Ja jestem nad Wisłą, jestem na moście. No i zobaczcie, chciałem wam pokazać, jak wygląda stąd Warszawa. Bardzo przyjemnie. Duży wiatr, boję się, że mało mnie słychać. Pewnie słabo mnie słychać, ale myślę, że dobrze widać stąd Warszawę. Zobaczcie. Widać centrum. Tu Pałac Kultury i Nauki. Centrum Kopernik i Stare Miasto. Tam widzicie teraz Stare Miasto i Wisłę. Tak to wygląda z tego mostu. A ja jadę dalej, już niedaleko do domu. Jestem trochę głodny, zmęczyłem się. Jest bardzo, bardzo gorąco. Jadę dalej, cześć.